Cześć! <laughs> Właśnie jesteśmy w ośrodku komunikacji i jesteśmy właśnie w trakcie zdawania, jesteśmy w trakcie szkolenia na prawo jazdy na motocykl. Mamy teraz chwilę przerwy. Mi kazano zmienić spodnie na długie, bo nie można mieć krótkich spodenek. Michałowi też kazali zmienić.
Najgorsze, że nie zabrałem żadnych długich spodni ze sobą. I muszę kupić specjalne spodnie, bo się czepiają, że nie można mieć krótkich spodni.
Także misja coś zjeść, chwilę odpocząć. A ja przebiorę spodnie w hotelu. A dla Michała musimy jakieś spodnie kupić.
Nie wiem, gdzie ja tu kupię jakieś spodnie, nie? No, jak nie znajdę, to powiem, że szukałem, ale nie było nigdzie tu spodni, no nie wymyślę, no.
Okej, zmiana spodni. No, musicie mi uwierzyć. <laughs> Zakończona sukcesem. Już jesteśmy w ośrodku. Mamy jeszcze jakieś 20 minut, zanim zacznie się dalsza część lekcji. Wydaje mi się, że jeszcze tak ze 2 godziny potrwają same lekcje, a potem podejrzewam, że przystąpimy do egzaminu teoretycznego. Zdawaliśmy egzamin taki z reakcji i spostrzegawczości. Tutaj się wykrywało blind spot. Trzeba było nacisnąć pedał w odpowiednim momencie. Pokazywanie kolorów i taka maszyna, która... No trzeba było przesunąć te patyczki tak, żeby były w równej odległości od siebie. O, i takie o.
ถ้ามีเด็กนักเรียนกำลังเดินข้ามถนน ให้หยุดรถให้เด็กนักเรียนข้ามถนนไปได้โดยปลอดสาเหตุหนึ่งเกิด จากรถที่ผู้ ขับขี่นำมาขับ ในทางที่มีสภาพไม่มั่นคง ไม่แข็งแรง เครื่องยนต์เสื่อมสภาพ อุปกรณ์ ชำรุด แม้ความ ผิดของผู้ที่ ฝ่าฝืนหรือไม่
Dostaliśmy taką książkę. Niestety za dużo się nie dowiemy, bo wszystko jest po tajsku. Jesteśmy już po egzaminie. No chodź, też się pokaż. Dostaliśmy zielone karteczki i jutro o 13 mamy egzamin praktyczny. No i mamy jedno podejście do egzaminu praktycznego. Jeżeli się nie uda, to możemy podejść dopiero po 3 dniach. Tak?
A ja miałem 50 na 50.
<laughs> Ja miałam 46 na 50, trzeba mieć 45, żeby zdać. Mieliśmy dzisiaj jedno podejście. Gdybyśmy dzisiaj nie zdali, moglibyśmy przyjść jutro i jutro mielibyśmy dwa podejścia. No ale na szczęście udało się właśnie za pierwszym razem, więc teraz tylko egzamin praktyczny. I właśnie no, mamy jedno podejście
No tak.
no i tyle. No.
Myślę, że zdamy, no a jak coś, no to Pani mówi, że trzeba czekać 3 dni, więc jakby. Ale mamy 90 dni teraz w ogóle, żeby zdać tylko ten praktyczny jakby, nie? I można co 3 dni podchodzić, więc no ewentualnie myślę, że zdamy, ale no jak coś, no to ewentualnie moglibyśmy tu wrócić wtedy w poniedziałek na przykład, nie?
Tak. No tak, bo dzisiaj mamy środę, no to po 3 dniach, no to w poniedziałek.
Tak, bo to jest, bo tak jak dzisiaj to jest o 8, no to nie ma szans tutaj dojechać na 8 z Phuket, nie?
Ale do 13.
Ale ten egzamin praktyczny jest o 13, więc możemy rano wsiąść w busa, przyjechać to, zaliczyć i wrócić, nie? Jak coś, ten sam dzień, więc zobaczymy.
No.
Jest praktyczny i możemy legalnie jeździć skuterem w Tajlandii.
Tak, więc trzymajcie kciuki, żebyśmy zdali jutro egzamin praktyczny. W ogóle podczas naszego egzaminu rozpętała się straszna burza. Sposobem musimy wrócić. No trudno, no zmokniemy, no. Przecież ja muszę, będę musiała wysuszyć te leginsy, które mam dzisiaj na sobie, bo, ważna uwaga, zwłaszcza do dziewczyn, no do wszystkich. Jeżeli podchodzicie do prawa jazdy, do nauki na prawo jazdy, to ubierzcie długie spodnie i coś najlepiej z zakrytymi ramionami.
Przynajmniej tutaj, nie wiem jak jest gdzie indziej, na przykład na Phuket. Myślę, że tam. W ogóle to jest dziwne, bo tu nie ma żadnych na przykład znaków, bo jak wchodzicie do świątyni czy gdziekolwiek, no to są znaki i to jest zrozumiałe.
Nie ma. Tak.
No ale dlaczego każą na prawo jazdy ubierać długie spodnie, to nie rozumiem tego. Jest to dziwne, no ale.
No, na szkolenie z prawa jazdy musieliśmy ubrać długie spodnie przy 30 stopniach i stuprocentowej wilgotności musimy się kisić w długich spodniach, no bo tak.
Tak. A jutro jak mamy egzamin praktyczny, który jest na zewnątrz i still każą nam założyć długie spodnie, nie? Jakby.
Tak. No dobra, idziemy. Tak wygląda plac manewrowy. Z tego co wiemy, to wpierw jedzie się prosto, potem jest stop, trzeba się zatrzymać, chwilę tam poczekać. Następnie jest rondo, no i trzeba wjechać na rampę. Tu jest ta rampa i to jest taki trochę postrach egzaminacyjny, bo nie jest taka cienka wcale.
Nie jest taka cienka. Myślę, że luz.
Spoko. No i to chyba tyle, mam nadzieję. Tu jest jeszcze jakieś wzniesienie, ale ja podejrzewam, że to jest do aut. No i tyle. Za chwilę miał się zacząć nasz egzamin na skuter, praktyczny egzamin. No już jesteśmy na placu, już pan nas wywołał. Ja wypożyczyłam skuter dla nas na egzamin. No i zaczęło padać. I to tak, no nie byle jak, tylko tak konkret.
Tutaj wypożyczyłam właśnie ten skuterek Honda. No ale póki co czekamy, aż przestanie padać. Wypożyczenie skutera kosztuje tutaj w ośrodku 100 batów za osobę, czyli zapłaciliśmy dwie stówki. Ale to no 100 batów to jest jakieś 12 zł, więc za 24 zł mamy skuter na egzamin. Można przyjechać swoim skuterem bez prawa jazdy, żeby zdać prawo jazdy. No, logika tutejsza, ale jak najbardziej tak można, nikt tego nie sprawdza.
No jak mówię, a skończyło się dopiero padać po 15, nie? Nawet po 16 w sumie.
Tak wygląda egzamin na auto. Tutaj w kolejce te niebieskie samochody są na wzniesieniu.
To pani bardzo ładnie się nazywa.
O, pani perfekcyjnie zaparkowała. Tu jest chyba taki etap, że trzeba kołem najechać na linię, ale nie przejechać po krawężniku.
Zastanawiamy się cały czas, jaki to ma sens i po co to jest.
No tak, bo tu jest, o, tu jest taka biała linia i krawężnik żółty. I wszyscy najeżdżają na tą białą linię, no jedna pani tam najechała na ten krawężnik. Nie wiem, czemu ma to za bardzo służyć, ale... A tutaj ziomeczek takim trakiem.
No nie.
Pan tutaj teraz tłumaczy, jak ma wyglądać egzamin. Kazał nam po prostu obserwować. No i potem jak będzie nasza kolej, zrobić tak samo. Oczywiście poprawnie. Zobaczymy. Ja się trochę stresuję. Michał nie, ale ja trochę się stresuję. Jesteśmy już po egzaminie. Michał zdał, a ja oblałam. Oblałam egzamin na placu manewrowym.
I czuję się jak przegryw życia.
Wcale nie, bo ja też ledwo zaliczyłem. Za pierwszym razem, bo tam jest taka belka prosta, jak widzieliście na filmiku wcześniej. No i za pierwszym razem to nie mogłem jakoś balansu złapać i się ześlizgnąłem po prostu. Musiałem nogą. I już jak nogą się zrobi, to już jest fajnie, nie?
No ja za pierwszym.
A za drugim razem to no, jakoś poszło, ale też już czułem w pewnym momencie, że tracę balans. I że znowu spadnę, ale jakoś tam... Bo najgorsze jest to, że trzeba jechać powoli. A jak się jedzie powoli, to jest bardziej łatwiej stracić balans i ciężej się tak jedzie. Jakby po tej belce trzeba było szybko przejechać, to spoko. Tak jak Angelika. Moim zdaniem Angelika dobrze przejechała.
No bo ja oblałam dlatego, że za szybko przejechałam po tej belce.
Za szybko przejechała. Bo trzeba, pan mówi...
I tak jechałam turbo wolno, nie?
No, 8 do 10 sekund pan mówi i że za szybko.
Tak. Dzień dobry, kochani. Kontynuując vloga odnośnie prawa jazdy, dzisiaj jest kolejny dzień, kiedy podejmę próbę <laughs> zdania egzaminu. Także wypożyczyliśmy samochód. Naszą karetą na dziś jest Toyota Yaris. Oczywiście kierownica jest po prawej stronie. Kierowcą będzie Michał, bo ja to tak... No ja to tak nie bardzo. Chociaż mamy <laughs> prawo jazdy na auto oboje. W Tajlandii możemy pełnoprawnie, legalnie poruszać się po drogach. Wpierw niech prowadzi Michał, a ja może kiedy indziej. I kierunek Phang Nga i idziemy do Communication Office. Do zobaczenia.
Transport.
A, do Transportation Office, sorry. No i widzimy się później. No i jeszcze tak pokrótce o wypożyczeniu auta. Właśnie naszym autkiem jest Toyota Yaris. Za dużo zdrobnień. <laughs> Naszym autem jest Toyota Yaris. Taka całkiem nowiutka, fajna. Koszt wypożyczenia auta to było 1300 batów za dzień, czyli jakieś 100... Moment, matematyka moja. Jakieś 160, 170 zł za dzień. Oprócz kosztu wynajmu samego auta dopłaciliśmy też 300 batów za takie full ubezpieczenie, że jak coś się stanie, no to nie ponosimy żadnych kosztów, bo normalnie jest tak, że jest jakiś tam wkład własny przy naprawie szkody. A wykupiliśmy ubezpieczenie takie dodatkowe za 300 batów, czyli no jakieś 40 zł. No i jeszcze 300 batów za to, że nam przywieźli to auto pod dom, tak? Przyjechała pani i tutaj już na miejscu pod mieszkaniem podpisał Michał z nią umowę. No i nie trzeba było nigdzie jeździć, odbierać tego auta. Też jak skończy się wynajem, no to przyjadą i odbiorą nam to autko. Także nie musimy nigdzie jeździć, a dosyć zależy nam na czasie. Wygodna sprawa. Total koszt to 1900 batów, no czyli jakieś 230-240 zł, coś takiego. No i tak wygląda. A ty jeszcze jakiś depozyt płaciłeś?
Nie.
Aha, bez depozytu, po prostu umowa. No. I tak to wygląda. Jedziemy.
Dziwnie jest. Dziwny jest właśnie feeling, jak się siedzi po tej stronie i prowadzi jakoś tak inaczej zupełnie.
No lewa krótko, lewa krótko. Jesteśmy już na miejscu w Transportation Office. No i idę się wpisać na listę, na egzamin. No i o około 13, no pewnie chwilę po 13 będzie egzamin, mam nadzieję. Teraz to chyba tak się zgłoszę. A, jeszcze skuter trzeba będzie wynająć. Teraz może się tak zgłoszę, żebym była jedną z pierwszych, że no dobra, to jak mam nie zdać, to już chcę mieć to za sobą i już jedźmy stąd, a jak mam zdać, no to też już chyba <laughs> chcę mieć to za sobą, więc niech się dzieje.
Kicia zdała.
Jej, mamy to za drugim razem, ale się udało. Bardzo się cieszę. <laughs> Nie da się, jeszcze tak nie dotarło do mnie, ale w końcu mogę pożegnać to parszywe miejsce i możemy jechać do domu. Zdałam, także idę złożyć wniosek o wydanie prawa jazdy. Mam nadzieję, że nie będą musieli mi robić drugi raz zdjęcia, bo już jedno mają z prawa jazdy na samochód. No i za chwilę odbieram swoje prawko. Mamy to, kochani, mam swoje prawo jazdy, ale tak może, o, żeby nie było za dużo widać. W ogóle ładne to prawo jazdy, tutaj takie wysepki są i takie przyjemne.
Mhm.
Przyjemny dokument, także mam. Kosztowała ta cała przyjemność. Normalnie kurs, znaczy całe to jak przedsięwzięcie, żeby zdać prawo jazdy, to jest teoria i praktyka. Łącznie to trwa 2 dni, 5 godzin kursu, egzamin teoretyczny i potem na drugi dzień idzie się na egzamin praktyczny, no, na którym trzeba poczekać tak ze 2, 2,5 godziny, aż będzie nasza kolej, bo najpierw zdają samochody, potem motocykle, skutery.
Na kurs nie trzeba iść, więc nie ma czegoś takiego, że 30 godzin jazdy, 30 godzin teorii, tylko po prostu się przychodzi, zdaje się, 2 dni i mamy dokument. No i do rzeczy, taka przyjemność kosztuje, uwaga, 105 batów, czyli jakieś 13 złotych. No, 13 złotych za właśnie kurs, za już dokument. Także nie wiem, na czym w ogóle zarabia ta instytucja. <laughs> Także za 13 złotych prawo jazdy na motocykle i nie dostaniemy mandatu za jazdę bez licencji. Także same plusy, no prawie same plusy, bo jeszcze trzeba tutaj dojechać. Zdawaliśmy w Phang Nga, czyli sąsiedniej prowincji, no bo na Phuket musielibyśmy czekać 4 miesiące. Jeśli się podobał ten odcinek, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie poniżej i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!